Witajcie, drodzy mieszkańcy Raciborza, okolic, Czech, Niemiec, Wiednia i wszystkich innych przyległych wspaniałych miejscowości. Przybywajcie na rynek do Raciborza. Przygotowujemy dla Was 3000 porcji świątecznego bigosu na kapuście, na kiełbasie, na boczku, na golonce z dodatkiem pomidorów. Także przybywajcie, poczęstunek będziemy robić po 14. Już przyjechałem na południe z Łodzi, już mam góralski akcent, nie wiem dlaczego, ale <laughs> widocznie mi się śnieg udzielił. Zapraszamy serdecznie w imieniu organizatorów. Przybywajcie na jarmark świąteczny na rynek do Raciborza. W kotle mamy 120 kg kiełbasy, 40 kg boczku, 30 kg golonki, mamy pomidory i mamy prawie pół tony kapusty, trochę słodkiej, trochę kwaśnej, kiszonej. I to jest tak, plus przyprawy oczywiście.
I tajniki receptury zdradzał kto?
Krzysztof Górski, Teatr Kulinarny.
Tak, do tunelu pójdziemy też.